Ogranicznik prędkości uniemożliwia przekroczenie ustawionego wcześniej limitu prędkości. Aby aktywować funkcję, należy nacisnąć ten przycisk tyle razy, ile jest to konieczne do wybrania funkcji ogranicznika prędkości. Lampka kontrolna zmienia kolor na szary i pojawiają się kreski wskazujące, że ogranicznik prędkości jest włączony i system oczekuje na zapisanie ograniczenia prędkości jazdy, a na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat ogranicznik gotowy, ustaw, aby go włączyć. Po osiągnięciu żądanej prędkości naciśnij ten przełącznik w górę lub w dół. Aktualna prędkość wyświetla się wówczas w miejscu kresek i lampka kontrolna zmieni kolor na biały. Minimalna prędkość możliwa do zapisu wynosi trzydzieści kilometrów na godzinę. Aby zmienić ograniczenie prędkości, naciśnij ten przełącznik w górę, aby zwiększyć wartość lub w dół, aby ją zredukować. Aby zmienić prędkość o dziesięć kilometrów na godzinę, przytrzymaj wciśnięty przełącznik. Naciskając ten przełącznik można połączyć funkcję ogranicznika prędkości z funkcją rozpoznawania znaków drogowych. Można więc ustawić ogranicznik prędkości tak, aby uwzględniał prędkość wskazywaną przez znaki ograniczenia. Po przekroczeniu dozwolonej prędkości kółko wokół znaku zaczyna migać i słychać dźwięk akustyczny. Naciśnij ten przycisk, aby dostosować ograniczenie do wykrytej prędkości. Po osiągnięciu limitu prędkości nie ma możliwości dalszego przyspieszenia, a przy wciskaniu pedału gazu pojawia się opór. Jeżeli chcesz z powrotem przejąć kontrolę nad przyspieszeniem pojazdu, na przykład w trakcie wyprzedzania, wystarczy nacisnąć mocniej pedał przyspieszenia. W czasie wyprzedzania na tablicy wskaźników będzie nadmigać pole z wartością ograniczenia. Aby powrócić do ustawionej prędkości, należy puścić pedał gazu. Po osiągnięciu prędkości wynikającej z ograniczenia, informacje na tablicy wskaźników będą wyświetlane w zwykły sposób, a ogranicznik prędkości wznowi pracę. Aby przełączyć tę funkcję na tryb standby, wystarczy nacisnąć ten przełącznik. Ograniczenie prędkości zostanie zapisane w systemie, a na tablicy wskaźników zmieni kolor na szary. Aby zapisana prędkość znów zaczęła obowiązywać, wystarczy nacisnąć ten przełącznik do góry. Ograniczenie prędkości jest wtedy wyświetlane na biały. Gdy ogranicznik prędkości jest w trybie standby, naciśnięcie przełącznika w dół spowoduje jego restart bez zastosowania zapisanej prędkości.
System przejmie w zamian aktualną prędkość jazdy. Aby całkowicie wyłączyć funkcję, należy naciskać ten przełącznik, aż na wyświetlaczu pojawi się komunikat Driving Assistance Deactivated. Wtedy lampka kontrolna na tablicy wskaźników zgaśnie, a zapisana prędkość zostanie usunięta. Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.